Po raz pierwszy jesteśmy świadkami, jak planeta została pożarta przez własną gwiazdę. To jest coś, co prawdopodobnie czeka Ziemię, więc warto się temu przyjrzeć. Kilka lat temu naukowcy zobaczyli błysk gwiazdy odległej o 12 tysięcy lat świetlnych od Ziemi, który wyglądał jak wybuch supernowej, czyli standardowa śmierć samej gwiazdy, nic ciekawego. W ogóle podoba mi się, że dotarłem do takiego etapu pochłaniania treści o kosmosie, że wybuch supernowej jest taki, że mech, no spoko. Ale teraz naukowcy przyjrzeli się tej gwieździe za pomocą najpotężniejszego teleskopu kosmicznego Jamesa Webba i nie wygląda na to, że wybuchła, ani nawet, że jest ona u kresu swojego życia. Więc skąd ten rozbłysk? Wygląda na to, że po prostu połknęła swoją własną planetę, co jest bardzo, bardzo dziwne. Prawdopodobnie planeta wielkości Jowisza krążyła wokół tej gwiazdy bardzo blisko, tak jak Merkury wokół naszego Słońca. Jednak przez miliony lat jej orbita zacieśniała się coraz bardziej, aż w końcu planeta zanurzyła się w swojej gwieździe. I wtedy gwiazda ją połknęła. To właśnie był ten błysk, który astronomowie zobaczyli 12 tysięcy lat później. I to jest pierwszy raz w historii, kiedy mogliśmy na gorącym uczynku przyłapać gwiazdę, jak zeżarła własną planetę.